Witam Was ciepło i serdecznie w tym dość ważnym dniu, bo dzisiaj mamy przesilenie, dzień przesilenia, kiedy to wreszcie nocy zacznie ubywać, a zacznie przybywać dnia, kiedy to słoneczka będzie coraz więcej. I zwykle w takich momentach zwykłam byłam mówić, że z każdym dniem jest bliżej do wiosny. Ten moment przełamania się, ten moment przejścia jest dość symboliczny, bo również może oznaczać, że w naszym życiu ta ciemność, a może nawet ciemnota, będą się kurczyły, będzie tego coraz mniej, że przychodzi to jasne, ta mądrość, wiedza, miłość, taka transparentność. No wiecie, tutaj różne można sobie włożyć przymiotniki i różnie to odczytywać. Dla mnie jest to dość ważny dzień. Naprawdę nawet przez swoje własne doświadczenia mogłam dotknąć, jak ta ciemność broni się przed tym, żeby nie odejść, żeby jeszcze przez chwilę pobyć. I tutaj dzisiejszy dzień, proszę bardzo, nadzieja, światło, już wiemy, co mamy robić, wiemy, gdzie mamy iść. Czy też tak macie? Czy macie takie odczucia jak ja? No i właśnie po to jest to czytanie, żeby może wspomóc się, żeby może coś zobaczyć, co może w moim życiu się właśnie przełamać, przejść na tą jasną stronę, a może na po prostu inną. Do wyboru 1, 2 lub 3. Mniemam, że oczywiście, jak zawsze, wybór jest już dokonany. No to lecimy, słuchajcie, z jedynką. Po rozłożeniu kart miałam dość takie wrażenie, że jest tu dość dużo sprzecznych informacji, dużo sprzecznych energii. Ale po kolei. Od pewnego już czasu mogliście mieć takie wrażenie, że pali się w Was jakieś czerwone światełko ostrzegające, że należałoby z pewnymi zachowaniami trochę się wstrzymać. To mogą być dwie rzeczy.
A mianowicie, albo brak Wam kompletnie takiego luzu, relaksu i odpoczynku życiowego, kiedy to moglibyście po prostu wyjść do drugiego człowieka i spędzić tak czas niezobowiązująco i czas nie pod jakimś gwiazdą, czy symbolem, czy ideą czegoś do zrobienia, czegoś do przemyślenia, czegoś do załatwienia. Tak po prostu, bez niczego, na luzie, dla kompletnego relaksu. A z drugiej strony może być tak, że właśnie poprzez bywanie gdzieś tam, bywanie w towarzystwie, które nie do końca uważacie, że jest waszym towarzystwem, mogą być tu przeróżnego rodzaju zlepki, że tak powiem, <laughs> no niech będzie towarzyskie, jakoś brak mi tutaj słowa, żeby to delikatnie ująć. To mogą być różnego rodzaju romanse, krótkie znajomości, źle ulokowane uczucia, zainteresowania. I jakby wiecie, że marnotrawicie czas i chcielibyście to po prostu ograniczyć. Na początek ograniczyć, może później kompletnie z tego zrezygnować, ale przecież od czegoś trzeba zacząć. Tak więc tu są jakby dwie historie. Dwie historie, które dotykają jednego czasu spędzanego z najbliższymi w jakimś towarzystwie. Może nawet właśnie tu przy okazji płynie jakiś napitek. Jednym słowem, nie ma tutaj pracy twórczej, nie ma tutaj jakiegoś większego pomyślenia, jakiegoś większej idei, czegoś konkretnego, czegoś takiego mocno stricte intelektualnego. A może właśnie należałoby te myśli, które gdzieś tam się kłębią, wreszcie sprecyzować. Wówczas ten czerwony gong już nie będzie tłukł się, a wreszcie, wreszcie może jakąś melodię konkretną będzie w stanie z siebie wydobyć w postaci jakiegoś konkretnego przesłania. Ok, sprawdźmy to w takim razie przesłanie.
I tutaj wychodzi, słuchajcie, że takie luzackie bycie, trochę niezobowiązujące, ale z wielką fantazją, lepiej, żeby już odeszło do przeszłości, zostało jako to nieaktualne, a pora skupić się na rzeczach, które są bardzo transparentne, które rokują i które tak naprawdę pozwalają nam się wznieść na wyższe poziomy i zdobyć jakby wyższe nasze możliwości, wyższe wibracje, czy też po prostu chce nam się wtedy żyć. Nie tak przyziemnie, nie tak cieleśnie, nie tak związani, jakbyśmy byli, słuchajcie, z tymi wszystkimi pożądaniami i takimi i emocjami, a czymś więcej, czymś takim ponadczasowym, czymś, co nas wszystkich łączy. Ciepło, miłość, miłość bezwarunkowa, tak, w tym kierunku. Może właśnie warto zauważyć, że coś takiego istnieje. To nie znaczy, że wszystkich naokoło siebie mamy kochać, ale może warto zacząć po prostu od siebie i zrobić coś dla siebie, w imię miłości do siebie. Nie traktować siebie jako przedmiot, jako rzecz, jako idea, czy jako środek, a wreszcie pomyśleć, środek do czegoś, a wreszcie pomyśleć po prostu o tym, co nas wznosi na wyżyny i co nas uwzniaśla w ogóle, czyli co tak naprawdę chcielibyśmy w życiu robić. No właśnie. I takie to jest to czytanie dla Ciebie. Jest szansa na to, żeby coś się w tym temacie przegięło, żeby coś drgnęło i poszło jakby trochę w inną stronę. Ok. I to by było, słuchajcie, dla jedynki. A co dla dwójki?
Ty chciałabyś albo chciałbyś zbudować swoje miejsce tu na ziemi pod taką jakby szczęśliwą gwiazdą i w taki sposób, żeby czuć się, że to miejsce, ci ludzie, to jest naprawdę to. To wreszcie takie <laughs> słuchajcie, taki dom, taka miejscówka, takie lokum, którym można by powiedzieć, że już nic więcej mi w życiu nie brakuje, tylko dbanie o to. Dbanie o tych najbliższych, o to swoje gniazdo. Tak, to jest ten wyraz. I trochę możesz mieć takie poczucie, że już to miejsce jakby się odnalazło, już wiemy, co chcemy, wiemy, z kim chcemy, wiemy, gdzie chcemy, wiemy, jak chcemy, wiemy, jak to wszystko ma wyglądać. Tyle tylko, że brak funduszy, brak czegoś, brak tego ostatniego elementu, który mógłby dopełnić to twoje szczęście właśnie tu na ziemi i pokazać samemu sobie, że jest się naprawdę spełnioną istotą. To takie wieczne zamartwianie się, czy właśnie uda mi się to miejsce ochronić, zdobyć, jakoś tak ogarnąć. Możecie właśnie teraz skończyć z tym gdybaniem, bo tak naprawdę to nic nie wnosi. To, czym się teraz zajmujecie, tą swoją głową, tymi myślami, one po prostu krążą. Krążą wokół czegoś, co jest brakiem. Krążą wokół strachu, krążą wokół lęku, jak to będzie, kiedy to będzie, dlaczego. To jest takie podkopywanie samego siebie. I tutaj w momencie, kiedy jest szansa na przełamanie tego, bo jest, kiedy ja wierzę, że to się nawet stanie, to oznacza, że przestaniecie w ten negatywny sposób odbierać świat z zewnątrz, który macie i swoje miejsce, które też już macie. To jest kompletna zmiana sposobu myślenia, kompletna zmiana sposobu kierowania swojej uwagi.
Bo dobrze wiecie, że kiedy się tą uwagę kieruje właśnie na coś, co jest szare, brudne i nijakie, to właśnie temu daje się jeszcze więcej energii i to właśnie wzrasta. A tutaj w momencie, kiedy to jakby odchodzi, jest szansa na coś nowego. A skoro już było tak beznadziejnie, no to wiadomo, że tylko i wyłącznie może nas spotkać miłość, radość, szczęście, spełnienie i same pozytywne rzeczy. Jakaż tutaj rada w takim razie może być dla Was? Spokojnie. Po prostu spokój. Spokój może Cię w tym momencie uratować, może być właśnie tym rozwiązaniem, którego tak mocno poszukujesz. Nie ma tutaj na siłę pchania się do tego, żeby koniecznie coś zdobyć, bo może właśnie teraz wszystkie Twoje pragnienia, marzenia, plany, cele i wiele innych tutaj tych cząstkowych elementów właśnie się ziszcza. Tyle tylko, że ważne jest, aby zachować cierpliwość, równowagę, żeby umieć docenić to, co już się ma. Naprawdę przychodzi do Was niesamowity czas. Czas, kiedy zagości pod Waszym dachem, ale też w Waszym sercu takie niesamowite ciepło spełnienia. To, które pozwoli Wam właśnie zauważyć, że życie składa się z tych małych, drobnych przyjemności, które summa summarum dają wielką radość i spełnienie. No słuchajcie, zrobiło się niezwykle patetycznie właśnie przez to, żeby doceniać małe. Doceniać małe, drobne rzeczy, a wówczas ten świat będzie cieplejszy, jaśniejszy i bardziej satysfakcjonujący. Okej. I to by było, słuchajcie, dla dwójki, a coś dla trójki.
Twoja sytuacja może być dość trudną, ponieważ mogliście mieć do czynienia z jakąś przemocą. Przemoc nie zawsze musi być fizyczna. Może być przemocą emocjonalną lub psychiczną. Może być po prostu tylko i wyłącznie wywieraniem wpływu. Ale w momencie, kiedy ktoś na ten nacisk na osobę wywiera non-stop i non-stop, może się stać to uciążliwe. Myśleliście dotychczas, że mając dużo cierpliwości, dużo takiej życiowej mądrości, dużo też takiego, słuchajcie, stoickiego podchodzenia do czyjejś fanaberii nawet, do czyjegoś takiego <laughs> niepohamowanego zachowania, kiedy brak tutaj jest jakichś ograniczeń, ale też nie ma respektu, nie ma szacunku, nie ma takich limitów, którzy sami sobie dajemy, żeby mieć taki umiar w zachowaniu, w byciu, chociażby w jedzeniu czy piciu. Podchodziliście do tego z takim stoicyzmem, ale takim trochę lowialnym stoicyzmem. Dobra, wyszum się, dobra, to może tak miało nie wyglądać. Ta przemoc właśnie tak, nie chcę tego wyrazu używać, bo on jest taki strasznie mocny, ale może właśnie w Twoim wypadku należałoby jednak nazwać rzeczy po imieniu. Myśleliście, że ktoś właśnie zmądrzeje, że dorośnie, że wreszcie obudzi się w nim to, na co tak długo czekaliście. Miłość. Miłość, dobroć, bezpieczeństwo i poczucie, że tak naprawdę wszyscy jesteśmy cząstką tego samego. W związku z tym, jeżeli w rodzinie jednej stronie jest źle, to i tej drugiej również jest niekomfortowo. Ale to czekanie z cierpliwością teraz jakby już się kończy. To się wszystko przełamuje. I albo wy tracicie tą cierpliwość, albo po prostu ten nacisk już się zużywa. Brak sił. Może być tak, że komuś po prostu brakuje siły, bo ileż to czasu i ileż to trzeba mieć właśnie energii, żeby non-stop być w tak wielkim napięciu. Tak więc przychodzi do Was spokój, przychodzi równowaga i przychodzi taki fajny moment, kiedy wreszcie można odetchnąć. Tak po prostu, pełną piersią, bez napinania ramion i schylania karku. To jest fajny moment. Po takim czasie, kiedy człowiek był tak niezwykle spięty i kiedy tak naprawdę jego życie mogło polegać tylko na tym, żeby wytrzymać. A tutaj wreszcie, wreszcie przychodzi coś nowego. Spokój. Okej, a w takim razie przesłanie od kart. Cóż ja mogę Wam powiedzieć? Tak. Coś tutaj się kończy, ale coś nowego się zaczyna. Z jednej strony żal, smutek przychodzi, bo przecież właśnie tyle czasu, tyle uczucia, tyle lat może nawet było spędzonych razem albo poświęconych czemuś. A okazało się, że tak naprawdę to małość. Tak naprawdę nie rozwinęło to się tak, jak powinno się rozwinąć. I nie popadajcie, słuchajcie, w zbyt długą żałobę i smutek po tym, co się kończy. Jest to dość duża nauka, dość ważna nauka, ale trzeba iść dalej. I właśnie tego następnego kroku Wam życzę i takie też jest to moje przesłanie z kart dla Was. Róbcie, róbcie ten następny krok w życiu, bo właśnie coś, co było dotychczas tym bólem, właśnie się kończy albo już skończyło. Okej, i to by było na tyle. Trzymajcie się, niech to przesilenie będzie naprawdę wielkim krokiem w nowe, jasne, ciepłe, spełnione i w ogóle cudowne. Trzymajcie się.